No i jeszcze ostatnie puścimy, słuchajcie, czy jest uczciwy, uczciwa względem mnie. I tu polecimy też na trzy gromadki. Teraz popukamy troszeczkę. Uczciwy, uczciwa względem mnie. No już mi się tutaj rzuca karta obserwacji, czyli obserwujemy, tak? Czyli coś jest nie, ale zaraz zobaczymy. Walki, hmm. Równowagi. Hmm, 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 hmm. No dobra, zobaczymy. Czy jest uczciwy, uczciwa względem mnie? Bierzemy na trzy gromadki i czytamy, i czytamy z trzech gromadek. Jeden, dwa, trzy. Państwo wybieracie jedną, tak? I czytamy na cztery karty. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery karty. Czy jest uczciwy, uczciwa względem mnie? Osoba. Nie ma kłamstwa. Nie ma kłamstwa, powiem tak, z taką osobą jest czysta droga. Z jedynki, jeżeli wybrałyście, wybrałyście, wybraliście, przepraszam Państwa, numer jeden, to mamy dziewiątkę denarów, trójczna, mamy księżyc do góry nogami, siódemkę mieczy do góry nogami i mamy, i mamy głupca, czyli tak naprawdę macie czystą drogę. Tutaj nie ma oszustwa, nie ma kanciarstwa, jesteście tak jakby potraficie prześwietlić, a jednocześnie osoba, osoba nie ma ochoty, nie ma ochoty na jakieś takie zawoalowane działania względem was, tak naprawdę jest szczera, otwarta, nawet bym wręcz powiedziała, że z duszą na ramię, jak to się mówi, z sercem na ramieniu, na, z sercem w rękach, tak idzie tutaj do was i jest czysta droga, czyli wydaje mi się, że warto zaryzykować, warto, warto z takąż osóbką no, spróbować przynajmniej, tak, bo nie, nie ma złych zamiarów, czyli jest uczciwy, uczciwa względem Państwa jak najbardziej. Siódemka mieczy jest do góry nogami, mamy tutaj, jest, nie dacie się przede wszystkim oszukać, ale i ta osoba nie ma ochoty na oszukiwanie, kieruje się tak naprawdę prostotą, prostotą myśli, prostotą zachowań. Dwójeczka. Co dla dwójki? Czy jest uczciwy, uczciwa względem mnie? Lecimy. Tak. Jest uczciwa, mało tego, zwyciężacie w jakimś, za chwileczkę mi synu rozwalisz, zobacz, ale zobacz co robisz, przepraszam najmocniej. Zobacz, przejdź normalnie. Już jak masz przejść, to przejdź normalnie, szybciutko, raz, dwa, trzy. Przejdź normalnie i nie musisz słuchać koniecznie, przepraszam, ale już nie będę tego. Druga, druga gromadka mówi o tym, że jesteście zwycięzcami w jakimś rankingu, tak, jest, jest Powiem tak, jest tutaj przepięknie. Mało tego, tu się coś kończy bardzo pozytywnie względem Was, dla Was tak naprawdę. Możecie coś stworzyć, tylko podpowiedź jest taka, że ile dajecie, ile dostajecie, tyle dawajcie. Nic więcej, nic więcej, to tak jak żeby się nie zatracić, nie zatracić się, drogie dwójeczki, ale nie ma tu nawet jednej karty, słuchajcie, która by powiedziała, że dana osoba, dana osoba nie jest względem Was uczciwa. Mamy tak zwycięstwo. Mamy szóstkę buław, mamy świat, słuchajcie, mamy siódemkę, mamy siódemkę denarów. Myślę, że coś nawet względem Was tak naprawdę, coś względem Was tak naprawdę tutaj osóbka ma coś w planach, ale są to plany uczciwe, słuchajcie, jest szóstka denarów. Szóstka denarów mówi o tym, o równowadze, jednocześnie może powiedzieć, że tak jak najbardziej nie ma się co bać, warto dać takiej osobie szansę, bo to są piękne karty tak naprawdę dla, dla dwójek. Tak jest uczciwy, uczciwa względem Was. Lecimy trójkę. Czy jest uczciwy, uczciwa względem Was? Co uczysz się, synu, kart? Uczysz się kart? Nie chcesz się nauczyć być wróżem?
Nie.
<laughs> To po co tu przyszłeś?
Nie.
Przyszedłeś? Lecimy trójeczkę. Lecimy trójeczkę, kochani. Mamy... I tutaj bym powiedziała tak, że tak, ale osoba jest uczciwa. Jest uczciwa i myślę, że tylko, że musi zakończyć, musi zakończyć jakieś sprawy, sprawy zaległe, sprawy zaległe związane z rodziną, związane z finansami, związaną ze zdrowiem i tak naprawdę jakimś podziałem, bo są tutaj dwójki, występują dwie dwójki, więc tak naprawdę musi coś podzielić, musi coś podzielić, czy, czy musi podzielić czas, czy musi podzielić siebie, czy musi podzielić pieniądze, czy musi podzielić życie. No tutaj, ale jest osoba, jest osobą uczciwą, tak jak najbardziej, tak, natomiast um, powiem tak, ma jakieś zależności, niesamowite, niesłychane zależności, które tak naprawdę będą ją troszeczkę od Was odciągały i jeżeli chcecie tak na pół gwizdka, tak bym powiedziała na chwilę obecną, to tak jak najbardziej, tak jest to osoba uczciwa, nawet bym powiedziała, że jest to osoba bardzo honorowa i bardzo prawa, aczkolwiek nie poświęci Wam tyle czasu, ile byście chciały, bo tutaj mówi, że jest to, jest to podział, podział czasu, podział pieniążka, podział swojej osoby, tak naprawdę, więc, ale tak jest uczciwa, natomiast myślę, że nie do końca będzie chciała Wam powiedzieć odnośnie, odnośnie takiego swojego życia, poprzedniego życia, nie będzie chciała czegoś, nie będzie chciała czegoś Wam powiedzieć. Wydaje mi się, że sami to dostrzeżecie, to tak jakby troszeczkę się izolowała, bo wydaje Wam się, że osoba się od Was izoluje Że raz się izoluje, raz do Was przychodzi, ale moi drodzy, jest to osoba uczciwa, tylko jest to osoba, która musi dzielić czas tak jakby na dwa doby, na dwa, na dwa domy, na dwa serca, jak to się mówi, być może jest jakaś mama, być może jest jakiś tata, no jest ktoś w życiu, jest ktoś w życiu, gdzie osoba musi to podzielić, ale jest uczciwa względem Was, nie chce Was skrzywdzić w żaden sposób, moi drodzy. Także tak to widzę, kochani, pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia, hejpa. Wyłączysz? To ja już nie będę wstawała.
Mhm. Ale gdzie to jest?
Tu z boku. Nie z tej strony, z drugiej strony, ale wyłączaj, z drugiej strony.
Jest tu? No to ja ci por...
Ojej.
Gdzie?
Dobra, już uciekam.